Siemaneczko, widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku po długiej przerwie. Dzisiaj wróciłem na inkMC po 2 latach. Kiedyś grałem Gencash, ale teraz przesiadłem się na OneBlocka. To ogólnie z ziomkiem gramy 2 dni i mamy kaktusiarkę, farmę blazów, beacony z netherite'em. No i to zaczęliśmy dopiero wczoraj grać, więc to jest na razie postęp. Ale ogólnie pokażę wam, jak zacząć sobie na OneBlocku, jak chcielibyście sobie pograć. IP będziecie mieli, macie jakby już po prawo, inkmc.pl, ich strona jest pokazana, ale to też jest IP, ale IP jeszcze będziecie mieli w opisie, więc jak chcecie sobie wbić, no to chętnie. No to powiem wam, jak zacząć. Ogólnie pierwsze, zróbcie sobie taką wysepkę, że z drewna jest tak zbudowane. Tu macie generator, po prostu zwykle sobie kopcie. Ja teraz mam trochę przebudowane, że się kopie od dołu i po prostu się farmi level i inne. Ale wy możecie sobie oczywiście po prostu normalnie kopać. I ja no, możecie sobie zrobić po prostu dużą wyspę, na przykład z dirta i wtedy sobie budować, nie wiem, jakieś farmy, domki. I codziennie też macie klucze albo z Kejala, albo jak jacyś typy rozdawają, więc po prostu zarabiacie sobie hajs i jak macie tam 24 koła, czy 20, czy nie wiem, 20, to albo kupujecie spawnery blazów z rynku, jak są jakieś tanie, albo pytacie na czacie, albo jak nikt nie sela i nie macie na rynku, to po prostu wchodzicie sobie ukośnik sklep, moby i tu macie za 24 koła, więc to naprawdę fajna cena, a z blazów jest najwięcej hajsu, więc to się naprawdę opłaca. Ja tu mam farmę blazów i nie awczyłem na niej dużo dzisiaj, ale trochę poawczyłem sobie tak 10 minut i zarobiłem sobie 15 koła, ale to też ja mam więcej spawnerów, więc jak macie tak jeden, to sobie zarobicie też tak dwa koła w 10 minut. Ja teraz mam zarobione 17, mi się tu już dużo respi, więc tak widzicie na mój hajs po prawo, że to naprawdę dużo leci i 17 700 już mamy 18 700, więc Blaze to jest po prostu mega dobre. Drugą dobrą metodą to są właśnie kaktusy. Ja tu zrobiłem nie największą, ale całkiem dużą farmę kaktusów i z niej też zarabiam dużo, bo kaktusy się całkiem szybko respią i tu się sela. Ją mam jakoś od pół godzinki, czy tam nawet 20 minut i już zrobiła dwa koła, więc zawsze fajny zarobek. To też wam polecam.
I polecam sobie też na przykład znaleźć kogoś na czacie, nie wiem, pójść z nim DC, zrobić razem wyspę. Ja to właśnie z ziomkiem, czyli z Ksano zrobiłem i w 2 dni zrobiliśmy taki progres. No po prostu fajnie się gra, więc polecam sobie wbić i naprawdę możecie sobie fajnie pograć. I jak chcecie więcej odcinków z inkMC, to zostawcie lajka, suba i dzięki.